Kolejny model, znaczy kolejna marka tak naprawdę rowerów. Są to rowery tak zwane składane. Jobobike firma. Spodobał mi się ten rower z uwagi na grube takie koła, ale o płaskim bieżniku. Duże tarcze hamulcowe, mało szprych. Silnik jest tutaj co prawda w tylnej pieście. Nie do końca mi się to rozwiązanie podoba, no ale mówię, spróbuję, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Rower całkiem wizualnie ładnie się prezentuje. Jest to model Romer Pro.
Tu jeszcze tylko po tej stronie może coś być, ale chyba już wiem.
Fajny jest o tyle, że jest składany. Co prawda nie wiem, jak on złożony wygląda. Natomiast jest tu niski przekrok, więc nie musimy się niczym tutaj męczyć, żeby sobie na niego zasiąść. Fajna, prosta kierownica, do tego z takim dosyć dużym, kolorowym wyświetlaczem. Nawet nie wiem, czy to jakiś OLED nie jest. I tutaj regulacja ustawienia. Światło, poziom wspomagania plus minus, także bardzo intuicyjne. I tutaj przerzucamy się między tymi informacjami. Maksymalna prędkość, średnia, wycieczka, całkowity przebieg 11 km. Dobra, no to co? No to przejedźmy się tutaj kawałeczek. Ja sobie troszeczkę to siodełko poprawiłem. 1, 2, trzeci poziom, czwarty, piąty. Maksymalnie jest 5 poziomów wspomagania, widać tutaj. Fajnie się jedzie. Na zewnątrz widzę słońce zaczyna straszyć, wychodzić. Ja mówię, co tak piszczy, a to jak ja na hamulec naciskam, widać. Jakoś nie jestem za silnikami w ogóle w tylnej pieście, bo to jest stosunkowo najmniej bezpieczne rozwiązanie, aniżeli z napędem centralnym. No ale zobaczmy, jak sobie z góreczką poradzi. I idzie. To jest model bardziej właśnie do takiego przemieszczania się. Jakbyście chcieli go gdzieś do samochodu zapakować, to można go złożyć. Zapytam pana, jak to się składa w ogóle, ile ten rower waży, bo tutaj jest klucz, to są kluczowe kwestie w tym przypadku. No bo tak, jeśli chodzi o jazdę, no to całkiem fajnie też. Mimo tego, nie wiem czemu tak tu piszczę, jak się hamuje tylnym hamulcem.
Ale jedzie się całkiem przyjemnie. Ważne, że mimo tych grubych opon to bieżnik jest tutaj płaski, więc on nie wydaje z siebie żadnych dźwięków tak naprawdę, które by irytowały jakieś tam, tak jak w tym ekobajku Maulerze, co tam mnie to denerwowało, że tak huczały te opony aż. Wracamy na PG, wjeżdżamy z powrotem. Ciekawe, ile taki rowerek kosztuje. Zapytam pana. Cenę wam oczywiście umieszczę gdzieś u góry. Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę i spójrzmy na ten rower. Tak wygląda w całej okazałości. Zobaczę, ile on waży, czy będę w stanie go podnieść w ogóle. No, trochę waży. Taki lekki znowu to on nie jest. No ale pewnie jest to do przeżycia. A jak na wyłączonym wspomaganiu, zobaczymy, jeszcze się jedzie. No, dosyć ciężko, bym powiedział. Więc raczej na wyłączonym wspomaganiu nie ma co nim jeździć. Trzeba jeździć na włączonym. Na niektórych rowerach, niektórymi rowerami da się jeździć komfortowo na wyłączonym wspomaganiu. To niestety tak nie za bardzo. No ale te koła robią swój opór. Generują go. Może nie mam idealnej pozycji teraz do jazdy ustawionej. Z uwagi na to siodełko ustawione tak, a nie inaczej. Ale rower, jeśli ktoś potrzebuje takiego roweru, który chciałby gdzieś przewozić, a nie ma bagażnika na hak, a ma dosyć duży samochód typu van na przykład, to można taki rower sobie rozważyć.